AniaBardowska przez rok ukrywała, co działo się w jej małżeństwie. Ania i Grzegorz Bardowscy poznali się dzięki Rolnik szuka żony. Przez ostatnie miesiące rzadko byli widywani razem. Co dzieje się w ich małżeństwie? Dopiero w nowym filmie Anna wyjaśniła, co ukrywali. Ania i Grzegorz Bardowscy z Rolnik szuka żony. Ania i Grzegorz Bardowscy są razem już od dziewięciu lat. Poznali się na planie Rolnik szuka żony. Już w programie T V P świetnie się rozumieli, a po zakończeniu zdjęć ich relacja rozwijała się ekspresowo. Wiedzieli, że są dla siebie stworzeni, wzięli ślub i doczekali się dwójki dzieci. Oboje też dbają o kontakt z fanami. Anna ma na Instagramie aż trzysta dwadzieścia sześć tysięcy obserwujących, a w serwisie YouTube śledzi ją sto pięćdziesiąt osiem tysięcy fanów. Para ma także drugi profil na YouTube o nazwie Bardowscy. Na nim częściej udziela się Grzegorz, opowiadając o rolniczej codzienności, wyzwaniach, ale także nowinkach technicznych i swoich projektach. Sielankowy obraz ich życia zaczął jednak budzić ostatnio wiele wątpliwości. Fani zastanawiali się nawet, czy para wciąż jest razem, bo w mediach społecznościowych było bardzo niewiele wspólnych zdjęć i nagrań.
Teraz Anna wreszcie wyjawiła tajemnicę, jaką ukrywali z Grzegorzem przez okrągły rok. W nowym filmie opowiedziała o trudnościach, jakie przeżywało ich małżeństwo. Bardowska od dłuższego czasu musiała mierzyć się ze wścibskimi pytaniami internautów dotyczącymi jej związku z Grzegorzem. Była rozliczana z tego, jak często pokazują się na wspólnych zdjęciach, a raczej, dlaczego tak rzadko. Teraz okazuje się, że część podejrzliwych osób rzeczywiście miała rację, rolnika często nie było w domu, a ostatni rok był trudny dla ich małżeństwa. Kiedy już rozwiązał się jej język, opowiedziała ze szczegółami, jak wyglądały ostatnie miesiące ich życia, szczegóły poniżej. Tajemnica Anny i Grzegorza Bardowskich, nowy film. Okazuje się, że temat, jakim zajmował się w ciągu ostatniego roku Grzegorz Bardowski, także jest powiązany z rolnictwem.
Rolnik wziął na swoje barki ogromny ciężar, który rzeczywiście wymagał częstych i długich podróży, stworzenie własnej marki i produktów, które wymagały przetestowania na pszenicy, rzepaku, burakach czy kukurydzy. Musieli to ukrywać, ponieważ wszystko związane było z rewolucyjnym produktem, jaki stworzył mąż Anny. Poza tym kobieta bała się o swoje bezpieczeństwo, nie chciała, by tysiące obcych osób w sieci wiedziało, że często jest w domu sama z dziećmi. Przy okazji żona rolnika zareklamowała nowy produkt męża, który ma masowo zwiększyć produkcję plonów. Wyraźnie widać, jak dumna jest z pracowitości i talentu Grzegorza.